W piątek 27 lutego w świetlicy wiejskiej w Bińczu odbyło się seminarium pod nazwą Jak można zarobić, korzystając z potencjału obszarów wiejskich. Spotkanie zorganizowano z inicjatywy Komisji Rolnictwa i Bezpieczeństwa Publicznego w Czarnem oraz burmistrza miasta i gminy Czarne Piotra Zabrodzkiego.
Przygotowujemy się jako gmina, mieszkańcy do pozyskiwania środków i znaczącą rolę będą to odgrywały środki przeznaczone na wieś, na obszary wiejskie dla rolników i to chcemy wykorzystać w jak największy sposób. Dlatego to seminarium odbywa się w Bińczu. No, musimy stworzyć odpowiednie, po pierwsze musimy mieć pomysły, musimy wiedzieć, co chcemy zrealizować i razem z rolnikami sięgać po jak największe środki. Niejednokrotnie powtarzamy i ja będę osobiście powtarzał, że liczy się przedsiębiorczość, która rozwinie naszą działalność i pewnie zniweluje po części bezrobocie, bo wielokrotnie powtarzałem i będę powtarzał, że dobrze prosperujące na przykład gospodarstwo agroturystyczne najpierw będzie zatrudniało, wiadomo, najbliższych, ale jeżeli już będzie popularne, to będzie zatrudniało sąsiadów. Zapowiadane środki unijne, które będą przeznaczane w tym najbliższym rozdaniu, mają pomóc w zakładaniu gospodarstw agroturystycznych, mają zachęcić mieszkańców naszej gminy, aby podjęli takie właśnie działania. Gospodarstwa agroturystyczne to także możliwości noclegowe, ale także promocja dla samej gminy i przy okazji imprez, które tutaj się odbywają, a nie ukrywam, że mamy kilka ważnych imprez ogólnopolskich, mamy wiele takich miejsc, które możemy wykorzystać pod względem turystycznym i tutaj Czernica chyba jest najlepszym tego przykładem. Tak naprawdę to już pilotażowo taka ścieżka pieszo-rowerowa jest przygotowywana od Czarnego w kierunku Szczecinka do pomnika i nie ukrywam, że jest to las gminny i tam jest już robiony porządek, więc zobaczymy, jak to będzie kosztami wyglądało. Uruchamiamy nadleśnictwo, uruchamiamy także możliwość wykorzystania tak zwanych pasów przeciwpożarowych, co umożliwi nam, żeby tych ścieżek trochę powstało więcej. Oczywiście nie będzie to od razu taki system połączony, ale z partnerstwem chociażby z Rzeczenicą będziemy próbowali to uruchomić dość mocno. Na razie jeziora wykorzystane są przez Polski Związek Wędkarski i to w głównej mierze oni dysponują tymi jeziorami, one są zarybiane. Myślę sobie, że to kolejny etap rozwoju naszej gminy, aby te akweny należące do gminy były zagospodarowane.
Przede wszystkim ja chciałam zainspirować Państwa, mieszkańców gminy Czarne i Przekazać pewien zasób energii, żeby Państwo wierzyli, że rzeczy, które dzisiaj wydają się nierealne, są realne, że są określone branże w gospodarce, które mogą świetnie rozwijać się do 2020 roku i że można na tym zarabiać niezłe pieniądze. I to dotyczy mieszkańców wsi, niekoniecznie rolników. To mogą być także osoby, które mogą założyć działalność gospodarczą, mogą założyć mikroprzedsiębiorstwo i mogą także korzystać z usług naszego ośrodka, a my już poprowadzimy, pomożemy w jaki sposób w uzyskaniu też środków finansowych, czyli dotacji unijnych na ten cel. W mieście jest trudniej, dlatego że tam te nisze na rynku pracy są w miarę już zaspokojone. Tutaj my wiemy, bo robiliśmy badania, mamy określony program strategiczny dotyczący aktywizacji obszarów wiejskich właśnie w zakresie, w sektorze pozarolniczym i my wiemy, że to właśnie na obszarach wiejskich, między innymi w naszym województwie, nastąpi dynamiczny rozwój przedsiębiorczości. Takie są perspektywy, takie są założenia i to się wpisuje też w działania unijne. Tylko pytanie, czy będą to inwestorzy z zewnątrz, czy te firmy założą mieszkańcy gminy Czarne, powiatu człuchowskiego. My chcielibyśmy, żeby to byli właśnie mieszkańcy tutejsi, którzy mogą skorzystać z pieniędzy, z pomysłów, a przede wszystkim, żeby mogli skrzyknąć się i tworzyć mikroprzedsiębiorstwa w połączeniu, czyli zacząć powoli łączyć się, tworząc klastry, bo dzisiaj pojedynczy przedsiębiorca nie rozwinie się bez współpracy z innymi przedsiębiorcami danej branży. Jest jezioro, jest potencjał, można i wykorzystać krajobraz, który jest, i wykorzystać te drogi wodne, tak, w celu pokazania tych malowniczych zakątków, ale można też wykorzystać także dzisiaj perspektywę spędzania czasu przez mieszkańców miast w celu podreperowania swojego zdrowia, czyli turystyka aktywna, turystyka z usługami leczniczymi, spa, masaże, apiterapia, aromatoterapia. To wszystko może świetnie być wkomponowane w turystykę na obszarach wiejskich, niekoniecznie z udziałem jakichś pięknych szlaków krajobrazowych, bo to także ta turystyka prozdrowotna ma swoje miejsce i potencjał na wsi, nie w mieście. W mieście nie ma ani przyrody, ani możliwości jazdy na przykład konno, czyli ten rekreacyjny, aktywny styl życia, który poprawia nam zdrowie. Warto połączyć atrakcje wodne z innymi, które podkreślają innowacyjność, podkreślają Konkurencyjność terenu, czyli jeżeli mamy muzeum, jeżeli mamy fajne produkty, jeżeli mamy bardzo dobrą żywność, jeżeli mamy tradycje, jeżeli mamy konkursy pieśni regionalnych, koncerty, tak, to wszystko można połączyć w jeden duży produkt turystyczny, którego jedną z atrakcji jest właśnie spływ kajakowy, są właśnie imprezy związane z wodą. Tylko jest jeden warunek, trzeba chcieć, czyli należy połączyć siły, ma być burza mózgów, tak? Nie tylko udział samych potencjalnych mieszkańców, którzy chcą stworzyć taki produkt turystyczny, ale także radni, ale także burmistrz, wójt, ci wszyscy, których obowiązkiem jest poprawa funkcjonowania terenu i rozwój obszarów wiejskich, tak żeby ludzie żyli jak najlepiej zasobnie.
W czasie seminarium sporo miejsca poświęcono programowi Prosument oraz fotowoltaice.
Wiecie Państwo, że jestem zwolennikiem energii odnawialnej, a przede wszystkim nowych technologii. Staje przed nami taka niepowtarzalna szansa, żeby przystąpić do programu Prosument. Charakteryzuje się ten program tym, że mamy możliwość pozyskania dofinansowania do 90% na inwestycje fotowoltaiczne, które możemy zainstalować na naszych dachach lub posesjach. Do programu ma możliwość przystąpienia około 70 osób, z tym, że ten program podzieliliśmy na dwie wersje. Jedna wersja będzie dla naszych instytucji, która będzie możliwość wytwarzania prądu, czyli napięcia elektrycznego, które będzie wspomagało utrzymanie naszych budynków, czyli świetlic, przedszkola, szkoły. A drugą część przeznaczamy dla mieszkańców, którzy sami indywidualnie z tego będą mogli skorzystać, z tej energii prosumenckiej, czyli prosument to jest taka energia, którą sami produkujemy, sami konsumujemy. Jak dokładnie to wychodzi, trzeba było rzeczywiście długo opowiadać, na jakiej zasadzie, z tym, że zapraszamy ludzi przede wszystkim do programu ze względu na to, że pozostałe pieniądze z poprzedniego rozdania, z poprzedniego PROW-u 2007-2013, te pieniądze musimy wykorzystać do końca tego roku, czyli akuratnie do końca września musi być projekt rozliczony. Mamy jako gmina niepowtarzalne szanse uzyskać dotację w wysokości 500 000 euro przeznaczoną na te właśnie inwestycje. Przeciętna instalacja to jest instalacja około od 3 do 5 kilowatów i taka instalacja będzie, najważniejsze, kosztować mieszkańca. To jest taka cena w przedziale od 2,5 do 3,5 tysiąca złotych.
Dla innych mieszkańców wymóg jest taki, że potrzeba dość dużą powierzchnię dachu lub powierzchnię, powiedzmy, działki, na której te fotowoltaiki zostają umiejscowione. Ten program, to znaczy moc 5 kW to jest 20 paneli, czyli jest to powierzchnia około 30 do 40 metrów dachu. Dla innych mieszkańców postaramy się przygotować inny program, który też jest nadzieja, że zostanie sfinansowany w mniejszym stopniu, ale w kosztach będzie tak samo w granicach od 2,5 powiedzmy do 3000 złotych, czyli panele solarne, które będą mogły wytwarzać ciepłą wodę. Ta oferta jest skierowana w zasadzie dla wszystkich, i dla przedsiębiorstw, i odbiorców indywidualnych. Czyli te 70 instalacji, które możemy zainstalować na terenie naszej gminy, bo to jest właśnie 70 instalacji, to około pół miliona euro. One, nieważne na jakich dachach będą, ważne, że będą produkować energię, a tą energię będziemy zużywać do ogrzewania ciepłej wody, do oświetlenia raczej nie, bo oświetlenie to te panele produkują energię podczas dnia, ale do ogrzewania naszych pomieszczeń, to znaczy różnorodność wykorzystania do ewentualnie zasilania silników w zakładach, załóżmy stolarskich czy innych zakładach, gdzie ta energia jest potrzebna. Z tym, że ten program prosument umożliwia to trochę na innych zasadach, że my tą energię produkując przekazujemy do zakładu energetycznego, tak jakby zakład energetyczny był naszym bankiem. I później w systemie rocznym rozliczamy się, że zakład energetyczny oddaje nam ilość tych kilowatów, jakie my wpuściliśmy do sieci. Naszym wkładem to jest tylko chęć zainstalowania sobie takich paneli, które chcą nam produkować tę energię elektryczną.
Podczas seminarium w świetlicy wiejskiej w Bińczu swoje wyroby rękodzielnicze zaprezentowali lokalni twórcy.